Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś trochę inna minifigurka, bo z serii The Simpsons. Tak więc zaczynajmy. O, mamy dziadka, dziadka Simpsona. Jak on się nazywał? Abe Simpson, Abe, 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 tak, dokładnie. Tu dostajemy oczywiście wszystkie figurki narysowane, jakie są w serii. Wszystkie akcesoria. To jest fajne, podoba mi się. I tak on się prezentuje. Jak możemy zauważyć, nóżki figurki są bardzo proste, szare, koszula różowa z zapięciem w okolicach szyi. Z tyłu nadruków żadnych nie mamy. No i jedyne wyróżniki tej figurki to oczywiście głowa, taka w stylu Simpsonów oczywiście. Widzimy, że to dziadek Simpson i gazeta, która jest naprawdę ciekawym elementem i chyba najlepszym moim zdaniem. Tutaj przybliżymy. Old Man Yells at Cloud. Bardzo fajny napis. Springfield Shopper. Nie wiem, czy to jest gazeta właśnie z Simpsonów. Daily News, pięćdziesiąt centów. Bardzo ładna nadrukowana część. Dla samej tej części można kupić ten zestawik. Jeśli się go trafi, no to jest to chyba najlepszy element. Ale tak jak mówię, no prosta figurka. Jeśli chodzi o torsik, można wykorzystać w jakimś mocu, yy, jako figurka, która będzie gdzieś tam w naszym Lego mieście się pojawiać. Figurkę tę kupiłem, żeby przybliżyć sobie serię Simpsons, bo nie miałem z nią styczności w formie Lego oczywiście yy, i jestem no, zadowolony. Tutaj w zasadzie jedynym elementem, który wyróżnia figurki te zwykłe od tych yy, serii Simpsons, no jest ta główka. Nie jest ona w jakiś tam większy sposób modyfikowalna, jest to jeden klocek. Może się podobać. Fajny odlew, dokładny. Dzięki za obejrzenie odcinka, pozdrawiam i do następnego. Cześć!